Cześć, dzisiaj opowiem Wam o worksheets, czyli o arkuszach roboczych w języku VBA. Co to są arkusze robocze? Arkusze robocze są to po prostu te tutaj zakładeczki w Excelu, które można tworzyć, usuwać, wykonywać różne operacje między nimi, kopiować dane z jednego arkusza do drugiego i tak dalej, i tak dalej. Czy ukrywać, odkrywać arkusze, więc o tym wszystkim postaram się dzisiaj tu na tej lekcji opowiedzieć. To wejdźmy najpierw w kod makra, insert, nowy moduł, więc zapiszmy sobie sub lekcja podkreśnik worksheets, dwa nawiasy i mamy miejsce, gdzie możemy wpisywać sobie nasze makro. No więc tak, jak identyfikujemy arkusze na dwa sposoby. Pierwszy sposób po nazwie, czyli mamy tutaj nazwę arkusz 1, wpisujemy arkusz 1, pamiętajmy o cudzysłowach i w nawiasie nazwę wpisujemy i załóżmy, że w tym arkuszu chcemy na przykład w komórce A3 wpisać jakiś tekst, test. Chcemy wyraz test wpisać i odpalamy makro i jak widzicie pojawił się wyraz test, czyli tak to działa. Teraz na przykład chcielibyśmy dodać nowy arkusz, żeby porobić jakieś operacje na większej ilości arkuszy. Jak dodajemy nowy arkusz? Piszemy worksheets, kropkę i teraz tutaj metody się pojawiają, które można tutaj dodać. Można add, to jest dodanie, copy, count, można liczyć i tak dalej, kasować można też z takich ciekawszych tutaj poleceń. Select, wybierać, widoczność arkusza, to też o tym zaraz powiemy. My chcemy na początku dodać, to już dam w komentarzu, żeby nie wykonywała się ta linia i zobaczymy, jak zadziała Worksheets Add. Odpalamy i zobaczcie, pojawił się arkusz 2, czyli nowy arkusz o nazwie arkusz 2. Tutaj pamiętajmy, że Mamy tutaj cały czas to, co było wpisane, test jest wpisane. A teraz jakbyśmy chcieli skasować dany arkusz, czyli na przykład jest nam niepotrzebny, więc żeby zidentyfikować, który arkusz chcemy skasować, to mamy, oczywiście musimy podać nazwę, czyli ten, co stworzyliśmy, napiszemy arkusz 2 do skasowania, czyli delete. To już weźmiemy apostrof, żeby się nam to makro nie liczyło, ten wiersz nie liczył. I zobaczcie, Microsoft na trwale usunie ten arkusz. Czy chcesz kontynuować? No tak. I arkusz 2, ten co nam powstał, został skasowany. Ok, to dodajmy sobie jeszcze raz ten drugi arkusz. W tej chwili on się będzie nazywał arkusz 3, ponieważ już arkusz 2 był, został skasowany i dlatego Excel nazywa już kolejnym numerkiem. A więc tak, teraz pokażę Wam drugi sposób odnoszenia się do arkusza, który chcemy wybrać. Jest to po prostu, wpisujemy numerki w nawiasie. Numerki powodują, że te arkusze są liczone od lewej strony, czyli arkusz 1 ma numerek 1, a arkusz 3 ma numerek 2, czyli po kolei są liczone, ile jest otwartych arkuszy, tyle jest numerków, czyli 1, 2, byłoby 5 otwartych arkuszy, to by można było się odnieść do piątego nawet arkusza, do szóstego już by nie zadziałało. Czyli załóżmy, że teraz jesteśmy w arkuszu 3 i zrobimy coś takiego nietypowego, w sensie, że będąc w arkuszu trzecim chcemy, żeby w arkuszu pierwszym pojawił się jakiś tekst w komórce B2 i oczywiście napiszemy, o, żeby pojawił się wyraz Excel. I sprawdźmy, jak to zadziała. Pamiętajcie, że jesteśmy w arkuszu trzecim, więc odnosimy się tak naprawdę do arkuszu pierwszego, nawet nie przeskakujemy do niego. Więc makra pozwalają właśnie na takie rzeczy. I pojawiło się, co nam się pojawiło? Oczywiście błąd, bo napisałem przez dwa h worksheets. Ok, jeszcze raz.
I ok, makro zostało wykonane. Sprawdźmy, czy rzeczywiście w arkuszu pierwszym, tak jest, w B2 się pojawiło Excel. Czyli tak, czyli nie trzeba przeskakiwać do danego arkusza, żeby tam gdzieś coś wpisać. Bo można na przykład z jednego arkusza zadecydować, że w arkuszu numer 7 coś tam zrobimy jakąś operację. Ok, teraz jakbyśmy chcieli zmienić nazwę danego arkusza, czyli na przykład dodaliśmy nowy arkusz i chcielibyśmy, żeby on się inaczej nazywał. Czyli piszemy po prostu worksheet, odnosimy się do tego arkusza roboczego, którego nazwę chcemy zmienić, czyli na przykład arkusz 3. I teraz naciskamy, piszemy name, po kropce, równa się i w cudzysłów i tutaj mamy nową nazwę. Napiszemy nowy arkusz. Chcemy, żeby arkusz trzeci się nazywał nowy arkusz. I jak widzimy, zmieniło się na nowy arkusz. Następny. Chcemy na przykład przesunąć arkusz, żeby nowy arkusz był na początku, a tym samym arkusz 1 przesunął się na pozycję numer 2. Więc tak samo robimy. Najpierw się odnosimy do arkusza, na którym chcemy zrobić operację, czyli w tej chwili jest to nowy arkusz i chcemy, żeby przenieść, czyli move. I teraz piszemy before, czyli chcemy przed. No i teraz musimy napisać dwukropek, równa się worksheets arkusz 1. OK, coś takiego mamy, czyli nowy arkusz, move, chcemy, żeby się przesunął przed, czyli before, arkusz 1. I zobaczymy, jak to zadziała. I rzeczywiście tutaj zadziałało. Tak samo możemy zrobić after, czyli nowy arkusz chcemy, żeby był after, czyli po worksheets arkusz 1. I zadziałało z powrotem, wróciło na to miejsce. I oczywiście arkusze też możemy kopiować, czyli tutaj skorzystamy worksheets nowy arkusz.
Copy. I tak samo musimy określić, gdzie mamy skopiować, czyli before albo after. Damy before dwukropek równa się worksheets i damy, że przed pierwszym, czyli na sam początek, przed pierwszy arkusz chcemy, żeby wstawił się nam ten nowy arkusz, więc damy odpalmy makro. Jak widzicie, pojawił się nowy arkusz z tutaj w nawiasie dwójką, ponieważ jest to, nie może być dwóch arkuszy o takiej samej nazwie, więc dlatego tutaj Excel dodaje dwójkę. Arkusze, jak mówiłem, też można ukrywać i odkrywać, więc spróbujmy ten nowo powstały, czyli pierwszy od lewej arkusz oznaczony po prostu indeksem 1, czyli od lewej strony pierwszy arkusz. Spróbujemy go ukryć. I za to odpowiada tutaj metoda visible. I teraz po znaku równa się piszemy XL sheet hidden. No i zobaczymy, jak to zadziała, czyli pierwszy arkusz ma zaraz nam się ukryć. I rzeczywiście nie ma go, ale zaraz go będziemy chcieli odkryć. No i teraz chcemy, żeby znowu arkusz był widoczny, więc piszemy. I teraz taką zrobimy taki mały test, że sprawdzimy, czy zadziała tutaj arkusz, ponieważ tamten arkusz był tak jakby numerem 1, czyli z lewej strony był, a teraz jest ukryty. Czy Excel dalej zobaczy, dalej będzie widział go jako numer 1, czy tutaj coś się pomiesza? Czyli chcemy, żeby ten arkusz 1, czyli piszemy teraz taką sheet visible, za to odpowiada, żeby znowu był widoczny. Czyli chcemy tutaj przetestować, czy rzeczywiście Excel dalej będzie widział ten arkusz, że on jest schowany, ale on jest dalej numerem 1. I sprawdzimy, jak to zadziała.
I widzimy, że Excel cały czas ten ukryty arkusz był numerem 1, czyli teraz tak naprawdę odnoszenie się do arkuszy poprzez indeksy, czyli jedynka, dwójka, trójka, trzeci arkusz, czwarty arkusz, to tak naprawdę czasami może być zdradliwe, jeśli jak któryś arkusz jest ukryty, bo wtedy to nie zadziała tak, jak powinno. Zobaczymy tutaj teraz, zrobimy jakiś przykład, czyli ukryjmy znowu pierwszy arkusz. I teraz tak, załóżmy, że nie wiemy, że jest ukryty jakiś arkusz roboczy w tym pliku Excelowym, więc na przykład chcemy w pierwszym arkuszu, czyli teoretycznie w tym, napisać coś w polu na przykład B5, parę literek A wpiszemy. I zobaczcie, odpalam. No i teraz właśnie. I jeśli ja nie wiem, że jest ukryty arkusz, to teraz się dziwię, tak? No czemu mi nie działa to makro? Czemu mi nie działa? No w B5 nie wpisuje się AAA. Ale teraz, gdybym odkrył ten pierwszy arkusz, czyli pierwszy ten ukryty wcześniej, i przejdę do niego, to zobaczcie, że w polu B5 jest to AAAA, tak? Czyli jeśli to nie jest Twój plik, w którym chcesz wykonać makro, jeśli nie wiesz, czy są ukryte, oczywiście to można sprawdzić, czy są ukryte arkusze, czy nie, poprzez tutaj ukryj, odkryj. To właśnie to indeksowanie, odnoszenie się do arkuszy poprzez numerki 1, 2, 3 to nie zawsze może zadziałać tak, jakbyś chciał. Dlatego ja zawsze stosuję po prostu odnoszenie się do nazw, czyli nowy arkusz, tutaj arkusz 1, nowy arkusz tu byłby w nawiasie 2 i tak dalej, i tak dalej. Teraz jeszcze powiem o jednej metodzie, którą często się stosuje przy Operacjach różnych na arkuszach. Chcemy na przykład, jesteśmy w arkuszu 1, a chcemy, żeby w nowym arkuszu zacząć pisać coś tam, jakieś, wykonywać różne operacje, czyli dajemy coś takiego jak Activate, czyli wtedy przeskakujemy tak jakby pisząc makro do tego żądanego arkusza i wówczas nie musimy już pisać, że na przykład worksheets, że worksheets 1 na przykład i potem kropka range, że w danym arkuszu, w danym jakiejś komórce, zakresie piszemy coś tam, jakąś operację wykonujemy, tylko przeskakujemy do arkuszu Activate, nowy arkusz i teraz już bez tego worksheets na początku możemy tutaj różne rzeczy sobie wypisywać, że na przykład w komórce A2 wpiszemy, że to jest komórka A2 i kolejne różne rzeczy w komórce, na przykład C3 wpiszemy C3. I zobaczmy, jak to zadziała. Czyli jesteśmy w arkusz 1, a chcemy, żeby przeskoczyło nam do nowy arkusz i tam wykonało te napisy. No i tak też się stało. W A2 wpisało A2, w A3 A3, czyli tak to zadziałało, czyli to jest, stosujemy właśnie ten Activate. No i to wszystko o Worksheets. Myślę, że te podstawowe rzeczy najbardziej potrzebne w pisaniu makr wytłumaczyłem. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Dajcie lajki, zasubskrybujcie mój kanał. Dzięki i cześć.